Obraz uzyskany jest z kamery w standardzie 720p. Nie jest to fabryczne wyposażenie tego czterowirnikowca. Kamera po prostu została zamontowana w obudowie. W trakcie wznoszenia wydaje się, że obraz jest dość stabilny. Ruchy obrazu wynikają z faktu, że kamera jest zintegrowana z kwadrokopterem, przez co sterowanie nim przenosi się bezpośrednio na ruch kamery, czyli na ruch obrazu. Tego dnia pogoda była praktycznie bezwietrzna, co zresztą widać na powierzchni Jeziorka Dziekanowskiego, praktycznie nie ma tam zmarszczek. Niemniej nawet ten bardzo słaby wiatr powodował konieczność ciągłego korygowania położenia kwadrokoptera w powietrzu i stąd ten niespokojny, niestabilny obraz.